Zaraz po wyjściu z synagogi przyszedł z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. Teściowa zaś Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedzieli mu o niej. On podszedł i podniósłszy ją, ująwszy za rękę, a opuściła ją gorączka i usługiwała im. Pierwsza rzecz, ona nie pojawiła się tutaj. I pewnie to nie jest jedyne miejsce, gdzie to się po-, pojawi, bo cała Ewangelia Świętego Marka będzie przeniknięta tym czymś, a mianowicie pewną taką gwałtownością i natychmiastowością. Święty Marek, wszystko jedno, trochę nie wiemy, czy, czy to taka trochę kalka z, z języka hebrajskiego, czy to jego taki pomysł, ale jakby bardzo często używa, można powiedzieć, że co drugie, co czwarte zdanie używa takiego słowa eutys, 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 eutys. Jakby cały czas próbując pokazać, że to coś wydarza się natychmiast, bezzwłocznie, od razu. Że jest w tym pewnego rodzaju taka gwałtowność i ruch. I to dotyczy zarówno Jezusa, który w taki sposób natychmiast na coś reaguje, natychmiast gdzieś idzie, natychmiast coś czyni, ale to często będzie też dotyczyło tych wszystkich, którzy są wokół Niego. Że oni też jakoś uczą się od Niego tej takiej natychmiastowości i takiego reagowania na, na tą tajemnicę Pana Boga i na przychodzące Słowo, tak trochę od razu i bezzwłocznie. I to mamy dzisiaj tutaj kilka razy. Z-, zaraz po tym, tym momencie, kiedy w synagodze no, jest ten taki moment rozchodzenia się Bożej łaski, rozchodzenia się światła, to oni wchodzą z tej synagogi, niosą, niosąc to, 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 tą tajemnicę i natychmiast idą do, do tego miejsca, które jest pogrążone jakoś ciemnością i mrokiem. Bo przecież takim doświadczeniem i taką sytuacją dla Hebrajczyków, ale myślę, że nie tylko, no było doświadczenie choroby. I to myślę, że jest coś jakby absolutnie mm, istotnego, mm, żeby sobie jakby pomyśleć o tym moim eutys, o tym moim natychmiast. Na ile to nie jest tak, że właśnie ta reguła jutro staje się jednak trochę bardziej dominująca, albo reguła za chwilę, albo później.
Być może w tej drodze wędrowania za Jezusem, w drodze Królestwa, my potrzebujemy takiej wrażliwości, odwagi, żeby reagować na Boże natchnienie, Bożą Słowo, Boże Słowo tak już, tak bez zwlekania, bez, bez ociągania się. Oczywiście to słowo, ono tutaj oznacza ten taki wymiar czasowy, pewnego natychmiastowości, szybkości, bezzwłoczności tego, że coś jest wykonane od razu. Ale to słowo też jest ciekawe, że, że ono też jakby wchodząc w różne tam związki z innymi wyrazami, ono bardzo często będą, będzie mówiło o pewnej jakby prostocie, o pewnej, yy, pewnej, nie wiem, prawości, szczerości, yy, o pewnej prostej na przykład drodze, nie? Jakoś w, w związku z, yy, z rzeczownikiem droga będzie oznaczała jakoś prosta droga. Już kiedyś tam sobie mówiliśmy o prostowaniu ścieżek. Być może to też jest jakby taka intuicja też. I może warto się też temu przyglądnąć, że, że kiedy Jezus zaczyna chodzić po tym świecie, to pokazuje te proste drogi Pana. Drogi, które są drogami od synagogi do osoby, która jest cierpiąca i chora. Proste drogi od Niego do, do osoby, która jest opętana, która jest, która nosi w sobie ducha i nosi jakieś cierpienie. Jakby proste ścieżki Pana, które prowadzą do, do człowieka, do uzdrowienia, do, do, do pokoju, do przemiany. Ale też oprócz tego, że, mm, yy, że to Pan Jezus coś czyni natychmiast, od razu, tak bezzwłocznie, to mm, ci, którzy są razem z Nim, yy, oni też się tego zaczynają od Niego uczyć. Nie? I natychmiast Mu powiedzieli o osobie, która jest chora. Natychmiast powiedzieli Mu o, o teściowej, teściowej Szymona. I Jezus na tą prośbę natychmiast reaguje. Dla, dla nas oczywiście gorączka nie jest jakimś takim, bierzemy jakiś lek przeciwgorączkowy i, i, no i w zasadzie, no i tyle, nie? I tyle widziano gorączkę. Natomiast dla nich jakby choroba, gorączka była absolutnie doświadczeniem tego królestwa, złego królestwa. Że oto człowiek no, dotyka czegoś, co jest związane jakoś z jakimś odblaskiem śmierci. I, i każda choroba dla nich była takim doświadczeniem no, bycia w tej przestrzeni, która nie jest Bożą przestrzenią, która jest jakoś niebezpieczna, no, wobec której też człowiek jest, jest jakoś bezradny. I widać Pana Jezusa, który też nosząc i roznosząc, jakoś rozszczepiając w tej, w tej Galilei, to światło idzie też w tą przestrzeń choroby. Po to, żeby dotknąć, po to, żeby podnieść i to podnieść z władzą. Podnieść jak ktoś, kto ma władzę. Podnieść z jakąś całą mocą. I to jakoś widać od razu. Bo oto ktoś, kto leżał w gorączce, natychmiast zaczyna usługiwać, natychmiast zaczyna im służyć. Ja raz w życiu byłem w, w takim namiocie beduińskim, w którym mieszkaliśmy w, na, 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 na pustyni Wadi Ram. I to było jakby coś takiego bardzo przedziwnego, że kiedy tak tylko weszliśmy do tego namiotu, to pomimo tego, że były tam takie odgrodzone jakieś takie przestrzenie dla, dla mężczyzn i przestrzenie dla kobiet, to jedną z takich pierwszych rzeczy, która się wydarzyła, kiedy tylko przekroczyliśmy ten, ten próg tego namiotu, to natychmiast pojawiła się mama tego, tego człowieka, u którego mieszkaliśmy, i, i natychmiast przyniosła tam jakąś herbatę, różne rzeczy. Jakby pani domu, która pomimo tego, że żyje jakoś w przestrzeni swojej, swojej przestrzeni, to jakby przychodzi po to, żeby zatroszczyć się o, o gości. Zobaczcie, że nie ma czegoś w tym, czegoś takiego w tej scenie na początku. Że Jezus przychodzi, a, a pani domu leży pogrążona w chorobie, w gorączce. I dopiero jakby ten moment spotkania z Jezusem, można powiedzieć, wszystko zmienia. Nie? Znaczy ona wraca do... Znaczy pewien porządek zostaje przywrócony. Znaczy ona może realizować swoje powołanie, swoją drogę. To spotkanie z Jezusem, wyprowadzenie z choroby, wyzwolenie z choroby jakoś skutkuje tym, że ona może absolutnie być dla innych, może być, może być kimś, kto, kto służy, kto służy gościom, kto, kto się o nich troszczy.
Bardzo to piękne takie przywrócenie porządku. Może warto sobie pomyśleć o pewnej takiej jakby natychmiastowości, szybkości działania i mojego zwlekania, ociągania się, a, y, albo jednak pewnego no, pójścia za, za tymi zaproszeniami. To jest jakoś pierwsza rzecz. Druga rzecz to myślę sobie, że warto się zastanowić, gdzie ja potrzebuję zaprowadzić Pana Jezusa. Gdzie ja potrzebuję Go poprowadzić, kogo potrzebuję Mu pokazać. I pewnie trzecia rzecz, którą warto sobie pomyśleć, to o kim potrzebuję Mu powiedzieć. Kto z tych wszystkich wokół mnie jest tą osobą, o której muszę powiedzieć Jezusowi. Może warto sobie tak też pomyśleć o, o tym, jak przeżywam sakrament pojednania, a w zasadzie to, co się wydarza jakby po nim. Czy to spotkanie z tajemnicą uzdrowienia prowadzi mnie do tego, że ja wracam do, do troski, do służby, do, do jedności, do tego, że jakoś nie koncentruję się na sobie, a otwieram oczy na tych wszystkich, którzy są wokół mnie. Że przestań może, jak już wyjdziesz stamtąd, myśleć o swojej chorobie i o tym, czy, czy wszystko powiedziałeś lekarzowi. Tylko może się zatroszcz o tych wszystkich, których daje ci Pan po tym, jak już stamtąd wyjdziesz.